No właśnie, mordo. I w jakim opisie, nawet w tytule macie, tak jak Ag- Agro Michał pisze, nawet w tytule macie Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kurde, tajmujcie. Tajmujcie. O, jak jedzie jeszcze ta muza. Ta jeszcze przez rów za przepierdzieli. Nie! <laughs> Wiedziałem, skąd ja to wiedziałem, mała. Eee, nie daj Palmie... <laughs> Dojść do kasacji pójdzie. No Palma, ogarnij się. No nie, no jesteś do wywalenia, serio. No pa, co za idiota. Lama się mano i hamuj, żebyś we mnie nie...
Czekolady, tabliczka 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 czekolady, tabliczka.
Nie wjechał. Już. Ej, Palma ma chłopie o, odpał dzisiaj jakiś. Serio, patrz, on zamiast coś robić, nie? Jeździ Mahindrą. Zobaczyć z tyłu na restauracji. Co ja zobacz. Weź tego, e, no. Tutaj stoi, o, Steyer. Steyera weź mordo. E, Palma. O. Bo Steyer nie był, nic dzisiaj, nic dzisiaj nie robił. Ja pierdzie... <laughs> I do, to było... Jakbyś jeszcze wjechał, to bym ci pogratulował, jakbyś trafił, no ale ty masz problem z trafianiem czasem. Zdarza się najlepszym, tak? Eee, skipujemy?
Jeden złoty. Ostatni raz nie skipuj, pozdrawiam amulet Nazar, amulet Nazar, amulet Nazar, amulet Nazar, mi shen mi ink yu jin yu jin yu mi yu mi mi yu ju yu ju shen ju ju duże czerwone koło dżusze konke ju mi ju de yu mi yu ju ing yu ing ma mi wu yu ju he ju he mi ing hong ing hong ing he ju he ing ing he mi he mi he ma mi yu mi yu ju ing.
<laughs> Mamy trzy stówy w celu, widzowie, fajnie. Fajnie. Mi. O chłopie. O chłopie, nie? Nie patrz na silos? Idziemy zobaczyć. O Boże, ten silos! Nie, widzę, co z nim robimy? Aha, spoko, dodam. No mówiłem, że masz pomocników. U. No debil, no idiota, widzowie, totalny. O, tak będziemy od dzisiaj kiszonkę ubijać. <laughs> O! O Boże!
Amerykańska dango, szklanka mleka krab, szeroko uśmiechnięta twarz o rozśmianych oczach, arbuz, gołąb, kurczątko, borówka, amerykańska dango, szklanka mleka krab, szeroko uśmiechnięta twarz o
Serduszka, widzowie. Serduszka dla Mikołaja. To ja wysyłam pięćset złotych? No to dawaj. Czy ja chcę patrzeć na to? Nie wiem, czy chcę to, na to patrzeć. Mm. No mafioso ze wspierającymi gramy, wiesz, tylko że nie ma takiej opcji, ja wiem. Eee, mam taktykę, że nikt nie będzie mógł jeździć Mahindrą, no. Sprzedamy ją. Ej, nie. Z przodu za chwilę zbijemy. Jeszcze cztery minuty, widzowie, spokojnie. O, zaczyna się. O. Gitara, film, nie? Wiesz jak jest. Ale realnie, młodo, realnie. Więc no, więc tak to wygląda. O siedemnaście godzin, no pół godziny jeszcze. Znaczy pół, pół minuty, pół godziny. Co to za muzyka? Eee, Kadowli...
Kur... <laughs> Nie, to, to akurat śmieszne było. Do moderatorów ani do tego, do wszystkich, no do wspierania, bo nie wspiera kanału. To jest stary Haddix, ale stary Haddix nigdy z nami nie grał, bo on, on nawet, mu nawet szkoda jest siedem złotych, widzowie. Staren? Palma dał? Dobra, Kondzio, weź mi napisz, kto to jest, bo ty masz ten, ty teraz jesteś na grupie na Discordzie, napisz mi. Dobra, jak ładnie, o, już chciałem powiedzieć, że ładnie zawinął. Porażka, serio, widzowie, nie wiem. Zaraz wbijam? Nie no, Michu. My tak gramy tylko... Wszystko jest legitne, tak? Wiesz. Ej, a jakbym go zablokował, to co to robi, tak szczerze? Zablokuj. E, czy gracz, chyba Haddix, ma zostać zablokowany? Nie ma trzy... Ma... Co jest grane? Ty! Ja nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Ej, robimy? Jak można z tobą pograć? Na razie nie można, wiesz? Ku- Już nigdy nie będzie mógł ze mną zagrać. Ty... Znalazłem na niego sposób. Tak beka będzie? <laughs> No robimy tak, co? Jak ty, to jest dobre. Chłop dostanie bana na farminga. Ty. Jakie dobre. Tak, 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 tak. Dobra, to klikamy Enter.